Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich na kanale PanzerVision. Jest to pierwszy film z dwóch opowiadający o kościele świętego Andrzeja w Hambleton w hrabstwie Rutland. Lecz zanim przejdę do omawiania filmu, chciałbym serdecznie podziękować dwóm osobom, bez których realizacja tego filmu nie byłaby możliwa. Jest to pani Miranda. Bardzo serdecznie dziękuję za możliwość nakręcenia filmu i za materiały, które pani mi dostarczyła. I dla pana Marka bardzo serdecznie dziękuję państwu za pomoc. Następną rzeczą, którą chciałbym powiedzieć, jest jakby mała nagroda w konkursie ogłoszonym na Twitterze. A więc zgodnie z umową serdecznie pozdrawiam pana Jarosława z Lubania i życzę mu 200 lat w zdrowiu i dostatku. Kiedy wyszedłem kręcić ten film, byłem pewien, że nakręcę jeden konkretny film, który będzie opowiadał o historii, może trochę o architekturze, o czasach starszych i obecnych. Niestety, jak to często w życiu bywa, okazało się, że wnętrze kościoła jest zamknięte, a więc dzisiaj postaram się pokazać Wam, jak to wszystko wygląda z zewnątrz. Mam nadzieję, że nie zniechęci Was to do oglądnięcia całego filmu. A więc tak, Kościół Świętego Andrzeja został wybudowany w wiosce Hambleton. Wioska ta znajduje się na półwyspie otoczonym z trzech stron przez Rutland Water. Jest to jeden z najstarszych kościołów w tym hrabstwie i pochodzi z późnej epoki saskiej bądź wczesnej normańskiej. Kiedyś ogólnie stanowił część posagu królowych Anglii. Tak więc w okresie saksońskim posiadłość Hambleton była częścią posagu Elfrith, matki króla Ethelreda Niegotowego. Następnie Hambleton przeszedł na jego żonę Emmę, a od niej na Edith, żonę Edwarda Wyznawcy, do którego na chwilę jeszcze później wrócimy.
Jedną z wielu ciekawostek jest to, że sama Edith jest połączona z Rutland jakby już chyba na zawsze, ponieważ po drugiej stronie Rutland Water mamy wioskę, której nazwa wywodzi się od jej imienia, a jest to Edith Weston. Od razu muszę nadmienić, że będę wykorzystywał wiadomości z Domesday Book, a więc muszę wytłumaczyć najpierw, co to jest ten Domesday Book. A więc Domesday Book, tutaj muszę się podeprzeć encyklopedią PWN-u. W języku polskim oznacza Księgę Dnia Sądu Ostatecznego. Jest to powszechny spis kastralny sporządzony w 1086 roku w Anglii na polecenie Wilhelma I Zdobywcy, do którego też później jeszcze na chwilę wrócimy. Co to było? Raczej o czym mówił ten spis? A więc zbierano i rejestrowano dane o stanie posiadania i zagospodarowaniu ziemi, zabudowaniach, ilości inwentarza, innych źródłach dochodu. Spisywano też chłopów z uwzględnieniem ich statusu prawnego oraz dane o zmianach własnościowych, jakie zaszły w wyniku podboju normańskiego. Jest podzielony na dwa tomy. My będziemy korzystać przez moment z tego pierwszego. Dość zaskakującym jest fakt, że Kościół Świętego Andrzeja nie dość, że został wybudowany w niewielkiej wiosce, to jeszcze w dodatku miał on bardzo ważną rolę w tamtych czasach. Został wybudowany na szczycie stromego wzgórza z widokiem na żyzną dolinę Katmos. Wzgórze to było zamieszkiwane przez ludzi od co najmniej 600 roku naszej ery i prawdopodobnie było także miejscem kultu religijnego i pochówku. I tutaj możemy się po raz pierwszy podeprzeć omawianym przed chwilą Domesday Book.
które informuje nas o tym, że w czasach saksońskich społeczność, która żyła tutaj, zajmowała dominującą pozycję w centrum tego obszaru i była najstarszą, i ogólnie Hambleton było najstarszą wioską spośród tych, które zostały tutaj wybudowane. No powstaje takie też trochę pytanie, dlaczego tak się stało? Dlaczego ten kościół był akurat tak ważny? Tutaj musimy się cofnąć do bitwy pod Hastings z 1066 roku, w której to Wilhelm Zdobywca pokonuje Harolda i armię saksońską. Następnie od 1100 roku możemy zaobserwować wzrost budowy liczby kościołów i budynków publicznych. Była to oznaka umacniania władzy nad Anglią. Władzy zdobytej przez Normanów właśnie. I teraz tak, dlaczego ten kościół był tak ważny? Tutaj musimy wrócić z powrotem do Domesday Book z 1086 roku, która odnotowuje, że był to kościół macierzysty dla trzech innych kościołów. Jednym z nich jest kościół w Oakham. Oakham jest to miasteczko, które znajduje się kilka mil stąd i zostało wybudowane około 200 lat po budowie samego kościoła. Następnym kościołem jest kościół w Whitwell. No i ostatnim jest kościół w Writtlington. Następną ciekawostką może być sama nazwa kościoła, ponieważ naukowcy zastanawiają się nad nazwą i mają takie jakby przekonanie, że nazwa Święty Andrzej może się wywodzić prawdopodobnie od nazwy starego imienia, używanego zresztą do tej pory w Anglii, Audrey, lub innego Etheldred.
W Domesday Book odnotowano także nazwisko pierwszego księdza. Był to Albert Lotharingian. Albert został mianowany przez Westminster Abbey w Londynie, do którego sam należał. Następnie w 1231 roku kościół przechodzi pod opiekę biskupa Lincolna. Jak podają strony internetowe, na początku XIII wieku powstaje wieża kościelna, a sam święty Andrzej powoli zaczyna przypominać budowlę z czasów obecnych, szczególnie jeśli ktoś miał okazję obserwować ten kościół z doliny. Okna, które znajdowały się po bokach, były znacznie ciemniejsze, a te małe okienka, które widać na filmie, wtedy jeszcze ich nie było. Przebudowa następuje prawdopodobnie w połowie XIII wieku. Wtedy dobudowano okna na parterze po stronie północnej, których dokładne położenie zostało skorygowane podczas następnej przebudowy. W XIV wieku w kościele świętego Andrzeja nastąpiła dosyć duża rotacja księży, dlatego nie będę podawał ich imion, mimo że na początku mnie to bardzo korciło, ale stwierdziłem, że byłoby to po prostu nudne. Dopowiem tylko, że w tym samym wieku wiele okolicznych wiosek przechodziło na niezależność, a więc kasa, która wpływała do tej pory do kościoła, zmalała i to konkretnie. 1349 rok, 1350 rok. Hambleton nawiedza dżuma, czarna śmierć.
w wyniku której zginęła ponad połowa mieszkańców, zresztą nie tylko tej wioski, ale okolicznych miasteczek i wsi także. No była to ogólnie wielka tragedia ludzka, ale niosła też za sobą poważne konsekwencje ekonomiczne. W XV wieku zaczęto rozbudowywać kościół. Podniesiono środek dachu nawy i zapewniono dwa nowe filary o nieco innej konstrukcji niż te z roku 1180-1190, po jednym z każdej strony kościoła, aby unieść jego ciężar po środku. Wyższy dach zapewniał miejsce na szereg okien na wysokim poziomie, tak zwane klerestory. Od strony południowej natomiast w ścianę wstawiono nowe okna. Na wschodnim krańcu do starego prezbiterium wstawiono duże nowe okno, tak zwane okno Wielkiego Wschodu. Nic z tego prezbiterium niestety nie zachowało się do naszych czasów. Około 1450 roku, kiedy te prace zostały ukończone, nadało to kościołowi nowy rozmiar, kształt i przede wszystkim światło, ponieważ, jak podają wszelkie źródła, kościół przez pierwsze kilkaset lat istnienia był bardzo ciemny. Wiemy także, że w 1450 roku znajdował się tam też stary dzwon, tak zwany dzwon kapłański, który mógł być tam zainstalowany już w 1436 roku, ale co do tego nie ma pewności. W 1470 roku w odległości kilku mil od Hambleton stoczono wielką bitwę w wojnie róż, kiedy to Henryk IV pokonał Lancastrian w bitwie pod Horn. Co ciekawe, od czasów tej bitwy ta wioska zniknęła całkowicie z powierzchni ziemi, a jak podają historycy, w walkach zginęło ponad 10 tysięcy ludzi. Te niespokojne czasy nie służyły ani rozbudowie kościoła, ani też jego renowacji.
Jest pewna legenda miejscowa, która mówi, że zostało wybudowane specjalne podziemne przejście łączące świętego Andrzeja z domem kapłana. Podobno znajduje się ono od południowej strony, schodzi w dół wzgórza w kierunku domu księdza. Jak podają historycy, stara kamienna chrzcielnica została zakopana w którymś miejscu cmentarza z tego powodu, by nie została zniszczona podczas wojny. Będziemy się powoli zbliżać do końca pierwszej części filmu o kościele świętego Andrzeja. Nie chcę wam przynudzić za bardzo zbyt wieloma faktami historycznymi. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim tym, którzy wytrzymali cały film i oglądnęli do tego momentu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. W szczególności chciałbym pozdrowić swojego największego krytyka. Mam nadzieję, że i tym razem znajdziesz dla mnie kolejne cenne uwagi i wskazówki, co jeszcze mogę poprawić. Pozdrawiam serdecznie także wszystkich przyjaciół z Twittera. Chciałbym zaprosić Was wszystkich na drugą część, którą postaram się nakręcić w przeciągu następnego tygodnia. Życzę wszystkim dużo zdrowia i do zobaczenia. Cześć!